4 6 września, lwów. Będzie to trzeci kongres organizowany z misji kultury wobec kryzysu. 4-6 stowarzyszenia, urbowie podpowiadamy z tym, że taki kongres kultury, który chowary o pro kryzysu. Kryzys kultury. Będziemy pytali o to, czym jest artysta w czasie kryzysu. mam pytanie, kim jest hodowlany podczas w czasie kryzysu. Po co kultura w czasie kryzysu? Najwyższa nam kultura w czas kryzysu. I jaka jest rola dziennikarza w czasie kryzysu? I jaka rola w podczas kryzysu? Pytanie jest takie, czy dziennikarze tylko i wyłącznie mogą pisać o złych newsach? Czy są w stanie pisać o dobrych sytuacjach i pięknych rzeczach? Pytanie stoi takie, czy dziennikarze powinni pisać o propagandowe, czy tak już może pisać coś gorszym? Pytanie do Państwa. Kto z Państwa pisał ostatnio, mówił jako dziennikarz, o dobrych, pozytywnych rzeczach, nie o tych złych. Pytanie do Was, jako do dziennikarzy, Kiedy ostatnio Wy pisali o a nie o Ręka do góry. Kto pisał y, lub opowiadał o sztuce lub kulturze? Kto pisał go opowiadał coś o kulturze albo o Bardzo mało. Cały czas rozmawiamy tylko o złu i cierpieniu, bo tego wymagają media współczesne. Nie rozmawiamy o pięknych rzeczach, o, o dobru i o y, świetnych, pozytywnych przykładach. Дуже, дуже мало з вас писали про щось хороше. Нас змушує до цього медіа, щоб ми говорили про погане і про війну. Слушаємо Якщо... тут на ваших дебатах, що розмовляємо о тим о Росії. Питання є таке, чи Росія, чи репрезентація Росії буде на Конгресі культури партнерства Словнєго? Я чула дебатах, що ми розмовляємо про Росію. Питання таке, чи Росія братиме участь у Конгресі культури? То питання до вас, як ви Це питання до вас, як ви думаєте? Може бути? А для чого? Czemu? A po czemu nie? Tam też jest kultura, tam też jest sztuka, tam też są dobrzy ludzie. Tam też jest kultura, tam też są dobrzy ludzie. Tymu czemu nie? Kongres Kultury Partnerstwa Wschodniego to jest odpowiedź na kryzys wartości, kryzys ekonomiczny całej Unii Europejskiej. Kongres Kultury to odpowiedź na wartości, europejskie wartości, Ekonomicznie wartości Europy. Czy Unia Europejska ma jeszcze jakieś wartości? Kiedyś miała Solidarność, Demokrację, Prawa Człowieka. Czy Europejski Sojusz jeszcze ma jakieś ciemności? Kiedyś miała prawa a, a, a ludyny? Ma, to? Swobody. Swobody, Solidarność, solidarność. W tej chwili uważamy, że Unia Europejska to nie jest cała Europa, a Unia Europejska to jest tylko procedura. Zaraz uważamy, że Europejski Sojusz to nie cała Europa, to cała procedura. Problem polega z Europą na tym, że w tej chwili nie umie siebie opisać jako idei, bo kiedyś Unia Europejska i Europa była ideą, a Słyni... w tej chwili jest tylko i wyłącznie procedurą i Excelem. Dzisiaj Europa nie umie sobie opisać. Dzisiaj to jest prostu procedura excel Zapraszam Pana Zurawa na chwilkę. Chwileczkę Pana Zuraba. Ja... Ja... <говори> Я нав... що про культуру? з цим важко. В медіа з цим важко знаю. На каналах з цим теж важко. Ми розмовляли інформацію сьогодні, і ви знаєте, що ми придумали? Окей, вони не мені попали сюди тільки для того, щоб а, як платформу заюзати. Але це гарна ідея. В чому воно полягає? Вони кажуть, що у є середовища бо вони всюди є а середовища, які займаються культурою, не зважаючи війна. Чи... Не війна, я в лобі далі. Якщо нам <рес> на мати, що не сумнів. Я знаю, що це не тільки у Львові. Вони є по містах, але вони не організовані, вони всі конкурують один з одним і не спілкуються один з одним. Чому наша ідея, полягає? Наша ідея полягає в тому, що конгрес має знайти таких людей кожному місті. Я посилку об'єднати, не знаю, як йому все вдається, але а потім ми зробимо з цього щось телевізійне. На початку, на короткій, тактичної версії, скажімо так, ми вже знаємо, хто буде ведучим і яка це буде програма. А, фактичний, звісно, критичні. А, а на стратегії ми отримуємо в суспільному мовленні 30 підрозділів по всій країні. В кожному місті, в кожної області, в кожному регіоні і так далі. Якщо Конгресі вдасться об'єднати людей і там, людей і там теж, то тоді ми отримаємо мистецтво з усіх куточках України. Вони будуть собою, і ми будемо робити це на двох general, general, національних каналах на обіду. І більше що другий канал в нас культурно-прослідницький. Не знаю, чи вдасться це зробити, але почнемо. Почнемо. Є в мене питання, є в мене сумніви. Ну, наприклад, як тільки ми почали танцювати на першому національному, наприклад, того, що входу на жаль, рейтинги впали одразу нижче, ніж в нього. Але, щось має зробити, я маю певний сумніви до того, щоб це зробити комерційні канали, бо це не приносить грошей. Але зміст суспільного умовних всього моїх, що на рейтинги і не гроші. Вода, роками не маємо цього. Jak się o tym Ja powiem dobrze. Dobrze? Dobrze. Ja to bym... to bym sobie dopuścił od tego, kiedy to bym... Tu. No weź słowo. Nie. E, powiem Państwu, e, po co robimy kongres w czasie kryzysu, w czasie wojny. Nie. Może Pan go od Ja rozkażę Wam, lepiej się moją drogą mogę raz wyciąć z gminy. Jest taka anegdota o miejscowi Churchillu, premierze Anglii, który przed II Wojną Światową, jak już kryzys był totalny. szykowała się wojna w Europie. Zaprosił swoich ministrów porozmawiać o tym, skąd wziąć środki finansowe na wojnę. No i ja taki anekdotyk i ja tu ja też w programcy zaproszły i też sobie wzraty. E, pro ciężka jakiś ministra finansów po ogólnie jak jak finansowy. E, minister finansów powiedział bardzo prosto, zabierzemy pieniądze z kultury. No i minister finansów skończył, że dużo prosto, problemu na winą właśnie z kultury. Zaczynała się, była już obliczenie, więc prawie zaczynała się kultura wojna światowa. Pani szefie, zaczynała się II wojna. Szef Cześć, powiedział, jak możecie zabrać pieniądze z kultury, to o co my, kurwa, będziemy walczyć? No i szef ci powiedział, to panowa, zaszczepmy, że nie będziemy walczyć, zaszczepmy, że obejmujemy. Czyli nie wolno, kultura w czasie kryzysu, w czasie wojny y, musi się rozwijać i powinna się rozwijać. Kultura w czasie kryzysu powinna się rozwijać i powinna się Nasz kongres będzie trwał 3 dni. Każdy z Państwa ma szansę w nim uczestniczyć. Można się zapisać i tam nie ma żadnych opłat. Nasz kongres trwa do 3 dni. Każdy z Was może w tym i tam nie ma żadnych opłat. Będzie to spotkanie z ludźmi z 20 krajów. To będzie 20 krajów. Wysłaliśmy zaproszenia do Manuela Barozo, Habiera Solany oraz premiera w tej chwili Unii Europejskiej Donalda Tuska, mojego kolegi z Polski. Hewira, Solane, Barozo i Kaczyńskiego? Nie, Przepraszam. To jest... Przepraszam. <śprawda> Przepraszam. E, będzie to spotkanie z jednej strony i polityków, którzy zajmują się kulturą i tych decydentów z Unii Europejskiej, którzy decydują o tym, jak wygląda kształt Unii Europejskiej w sensie kulturowym i tych, którzy dają pieniądze na kulturę w partnerstwie Dzięki.. No, co

E, dla Unii Europejskiej, żeby wiedziała jak dzielić fundusze na kulturę w Partnerstwie Wschodnim, w tym dla Ukrainy szczególnie do Europejskiego Słuzu, e, jak wdielite, e, budżet, w finanse, rozpoznawanym między e, innymi partnerami. Wcześniej jeszcze dwa kongresy odbywały się w Polsce, w Lublinie, przyniosły genialne, bardzo ciekawe efekty. Spotkali się ludzie i ze sobą popracowali, powstały z tego projekty i nowe fundusze. Poprzednie e, kongresy się w Polsce i rezultaty były duże ciekawe projekty i tylko, że e, o tym Jednym z tematów na tym kongresie będzie również komunikacja a kultura, media a kultura. Nie jest ten, co a będzie tema media i kultura. Tu jest jeszcze szansa w tym momencie, ponieważ mamy site, tu są ulotki można w tym momencie pisać o problemach i o tematach, o których byście chcieli porozmawiać i kogo byście chcieli zaprosić? Mamy głębokie przeświadczenie, że artyści i kultura to jest czas dialogu, nawet pomimo wojny możemy rozmawiać, możemy ze sobą spółkować, możemy również tworzyć dane projekty. My mamy dosyć, że czas wojny jest jakoś czas dialogu, to my możemy z sobą i tworzyć nowych projektów projektem. Z drugiej strony waszą odpowiedzialnością jest to, żeby to pięknie opisać i podać, że na Ukrainie pomimo woli jesteś piękny czas i piękne miejsce. A z Waszej strony odpowiadanie znieha na Was pro też by napisać marno proce, ale pro te, że w Ukrainie leżej wina. Okej, my poczynajmy robotę. Приєднатися до неї, я не знаю, що це вийде, але ну, так кожен з нас має цьому прийняти участь. І ще трохи Можете, що мене теж. Ви бачите, що переробилася герніка. Вона не нагадує вернів. Якщо ви бачите, не знаєте, чи це робота. Скажіть, будь ласка, ще. Бачите, от така сучасна верніка. В Україні це відбувається. Що ми цього зробимо? Ну ми, я теж приєднався, ніби. А, але це справа не стільки медіа, скільки метців. Тут є за вас поговорити. Yes, yes, yes. Один мітець на весь медіа Ну, дякую. Тобто на цьому поки що все, все. Ви можете отримати те, що зараз вам скажуть. Ми дуже чекаємо вас і на Суспільному. Прошу одне маленьке питання. Пам'ятайте, завжди суспільне мовлення це суспільство, це не новоокремо, це не телебачення, це не радіомовлення, це ви. І з мистецтвом це пов'язано дуже трудно. Добре, читаємо всіх. Прийдемо. Нас від оргкомітету, ми запрошуємо вас приєднатися також безпосередньо. Ви отримали буклети, в яких взяти її відрибна стівочка. Ми вас запрошуємо написати там, що ви розумієте під місією культури, написати свої контакти, телефону і ім'я і завтра до вечора. Ми визначимо п'ять найкращих, найцікавіших, найбільш оригінальних визначень. Ці п'ятеро журналістів будуть запрошені на вечерю тут Дзиги, завтра ввечері на концерт на цим його завтра ввечері і також 4-6 вересня на сам конгрес. Ми запрошуємо вас і пропонуємо вам за наш рахунок відвідати конгрес санції проживання та транспорту. Тому дуже вас заохочую е, заповнювати ці листівки і писати ваші рефлексії, бо нам справді можливо, що думає. Тут відповідали листівочка. Mm -hmm. прошу заповнення, кидайте нам скриньку і завтра до вечора ми повідомимо для цього по переможця. Дуже вам дякуємо. Mm -hmm. 全部参加してください。<music>